Witajcie, codziennie w środę będą filmy.
Siema.
No i w piątki.
Ze mną.
No z nim duo, tylko tym razem nie. Oczywiście lecimy na żółwie, czyli na najgorszą miejscówkę. Mam platynę, tak jak mój kolega.
Nikt cię nie pytał.
No i zamknij.
Ty też.
I widzowie, jeśli wbijemy do końca czerwca, do początku czerwca 250 subów, to mój kolega zakłada kanał.
Nikt cię nie pytał o zdanie.
Bo nikt nie musiał.
Jesteś czarny.
Albo nie stawiasz zdjęcie na Instagramie.
Dobra, o kurde, ludzie są, to nie wiem, czy tutaj lecieć. Oczywiście obserwujcie na Instagramie.
Nie ją.
Ją nie.
Nikt cię nie pytał.
Ej. O dobra, nie ma żadnych typów. Fajnie, oczywiście później rozwalamy bus. Pierwszą rundę zagram ja, drugą mój kolega. No i ocencie w komentarzu, kto jest lepszy.
Oczywiście, że ja. On jest frajer.
Tak, aha. O, legendarna pompa.
A ty...
Wyjdź!
Baby i ryby nie mają głosu na tym filmie.
Dobra, nic nie wiemy, nic. O, karabin.
Nic nie słyszycie, widzowie, to tylko jakaś mucha na mnie w pokoju.
O, laser, fajnie, laser jest mega.
Mucha koło pokoju nas lata i tak się śmieje dziwnie.
Nie OP.
Zamknij się, mucha.
Dobra, nic. Dobra, dobra. Zaraz safe rozwalamy. Ja tam rozwalam safe, bo ja tam nie lubię go otwierać, bo go się zawsze długo otwiera. I oczywiście filmy w każdą środę i piątek.
A nie sobota?
No i o, karabin. Znaczy ten, snajpa.
Za to.
To są impulsy.
Bo w piątek nie nagram. Więc sobota.
No.
Ryby nie mają głosu!
Proszę. I lecimy.
Przepraszam.
Dobra, jeśli wbiję w tej rundzie top 10, wszyscy zostawiacie suba.
I serduszko.
I lajka.
Zamknij się!
Jeśli uważacie, że oni są dziwni, zostawcie lajka.
A ty też nie...
O kurde, legendarna snajpa.
O ja wiem!
Ty, ale ja chyba wolę grać bardzo rzadko. Wiesz czemu? Wiesz chyba.
Wiem. Nie mów mojego imienia, restartuj to.
O co chodzi?
Siema, Mati.
Dobra,
<laughs> Dobra.
Martin.
Obok nas jest taka fagata podkoninowa, <laughs> ale czarna.
Ja tam potwierdzam.
I jest Austriaczką.
Jeśli chcecie, to możemy zrobić chowanego. Jeśli będziecie chcieli.
Face reveal.
Zamknij japę!
Ty, patrz tam, patrz, patrz, patrz.
No jest jakiś.
Ej, dobra, ja uciekam chyba. Dobra, tutaj szybko skrzynkę. O, chyba... Ej, brać to? Nie, wiertło to gówno.
No.
Ej, ej.
Coś mam z gardłem.
No. Radek ma problemy z gardłem.
Bratek?
Kurde, spadłem z krzesła.
To są idioci, spokojnie. Później jak zagramy duo, to zobaczycie, jaki typ jest spocony.
Wejdę w twoje.
Dobra, czy strzelać w ten bus?
Tak.
Tak, ale oni ci mogą zaatakować z plecy.
Nie. Wiem, że... Dobra, ej. To dla beki?
Zabieraj motocykl.
Kurwa, nie trafiłem. O, dobra, trafiłem. O, w dupę. Budujemy, budujemy.
Ty budować nie umiesz.
I spierdalam. Budujemy i spierdalam.
Budować nie umiesz.
Ty czemu oni jadą w moją stronę?
Bo jesteś gejem.
Chyba ty.
Jestem czarny. Jestem
Kurde, i mogłem brać te wiertło rakietowe. Następnym razem się was słucham.
Widzisz, jesteśmy inteligentni. Piernicaj. Do nas. O, bardzo dobrze. Śmieć się wyrzucił.
Ty, tam już budują. Nie wiem, gdzie iść.
Też nie wiem. Idź po auto. Śpiernicaj.
Auto by się przydało.
Wiem, gdzie auto.
Auto by się przydało, no.
Tam auto.
Mówisz?
Ja tutaj jestem prawie codziennie. Na tej kierowcy.
Czemu tutaj chodzisz?
Bo chcę auto. Zabijaj go!
Bo ja mam takiego aima.
Potwidź Aima. W sumie ja też powinienem. Ja nie mam Aima. Buduj. Buduj!
Dobra, spierniczam.
Klapsuj go. Klapsuj go. Klapsuj go. Po tyłu klapsuj go. Kumacie?
Kurwa. No nie!
4 HP!
No i leżę. No i kiepsko. Dobra.
Dobra, teraz ty?
No.
Czy jak tam odejmie coś? O, to nawet dodało 3%, fajnie.
Nie, ale wiesz, czemu ci doda? Bo jak...
Bo byłem w top 30.
No. Pompa.
Debil, on nie bierze legendarne pompy. Kurde, następnym razem ja podchodzę. Mamu, dajkę wywalił. Następnym razem podchodzę do typów i od razu, kurde. Ich walę, a nie uciekam.
Wiesz, że jest film nadal?
Wiem, wiem, wiem.
Wytnij moje, nasze imiona. Dawaj sobie jakąś kokolinkę.
Ciekawe, czy ty plamę otworzysz.
Nie wiem.
Dobra, widzowie. Mówcie i obstawiajcie, które w komentarzach, które miejsce on teraz zajmie. Bo ja obstawiam, że ostatnie.
69. Jestem spocony od ciebie, nie mam aima. Nie lecę tam, gdzie ty.
To gdzie ty lecisz?
W krainę zapomnienia, w głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan.
Nie ma.
Nie umiesz.
No nie.
Nie bij mnie.
Ty, tam legendarna skrzynka, cholera.
Nasze odklejki to wytnij.
Jak mu coś poleci. Ale frajer. A dobra, to można da.
Pomoc, on mnie bije.
<laughs>
On się na mnie znęca. Nie, zostaw ten tabak. Zostaw ten.
Dobrze.
Bombę. Czemu?
Dobra, pokazać jeszcze OP taką. Kurde, ale typy idioci. W sumie też w nich strzelałem.
To jest film.
Oni mnie tak wkurzają.
To jest film.
Piszcie, jakim wy jesteście. Piszcie, jaką macie rangę w komentarzach. Patrz, ej, zarąbistą masz trasę.
Fajka. Oj.
Wiesz, gdzie jeszcze można polecieć?
Ja tu chcę, ja tu latam.
Tu chcesz?
No, ja tu latam.
Tak?
No.
Prawda?
Czasami. Ale częściej na ślimaki. Jakie kurna ślimaki?
Żółwie.
Ślimaki i żółwie to to samo.
No w sumie.
Ruszają się tak samo jak stary.
Tak samo wolne w sumie.
Tak samo jak...
To chłopie, to ty pewnie z takiej odległości walnąłeś Heda 11.
Tak.
W sumie kurde zwykła wali 15. W Heda. A co dopiero epicka.
A co jest lepsze? Żółte czy niebieskie czy zielone?
No niebieskie.
No.
Ja ci szybko wyskoczę, dobra?
No dobra. Ale ja mu zrobiłem to platynę, on nic nie umie grać.
Chyba że na żółwie. Co ty gadasz? Kurde, jak my gramy duo, to on poszedł do takiego pomieszczenia. Było widać podwójne kroki. I typ, kurde, tam poszedł i go zabili, no nie.
Ale mamy problem. A po co?
On ma Fortnite od tygodnia i wbił platynę.
On ma od 3 lat i do pierwszy raz wbił platynę.
Nieprawda, miałem już te... Z rok, 2 lata temu, bo przestałem grać w Fortnite.
No właśnie.
<clears throat> Miałem... Kurde, nie pamiętam, jak to się nazywa. Coś pod... Tak jakby po czempionie. Przed czempionem, jak to się nazywało.
Diamant.
Tak, nie, diament też jest, no. Może jeszcze coś.
Ja wbiłem diamenta.
O cholera. Rozwalamy.
Czemu ode mnie lotnię ukradłeś? Złodzieju garbaty.
Nieprawda, miałem ją pierwsza.
Co wolno wojewodzie, to nie dla ciebie, smrodzie.
Dupę.
Otwieraj skrzynkę!
Wiem.
Nie widać, żebyś wiedział. No i teraz mu daj po mordzie. Jak prawdziwemu Polakowi.
Czekaj. Ej, bo to twoje. Czekaj. Widziałem.
Co widziałeś? Ale ty masz ajmo. Ajmo. Perfekto ajmo.
Kur! No nie. Dobra, ty grasz tą rundę, następną masz sobie leć gdzie chcesz. Ale jestem botem w tą grę, przepraszam.
Jakby to był znowu on.
Dobra, on zagra ostatnią rundę i kończymy film, ale... Kurde. Dobra, masz chwilę. Gramy. Gramy teraz. Trzeci siódmego, bo się... Dobra, już jestem. A, właśnie takiego skina można zgarnąć dla zadania.
Powiedziałeś, że ona ma białe włosy.
Nie, mówiłem, że takie włosy, tylko nie mówiłem jaki kolor. Widzowie, piszcie, jaką macie rangę w komentarzach. I wiem, i piszcie swoją ulubioną grę.
Powtarzasz to 2 razy.
No nie, no.
Nie przeklinaj.
Dobrze.
To nie tak, że my mamy po 3 lata i umiemy przeklinać. On ma 4 i ja mam 3,5.
Mhm.
Czemu ty jest piórnik?
Sobie.
Wiesz, że jak podłożę magnes do telefonu, to telefon zgaśnie?
Co dam?
To jakbym tak podłożył, to by telefon zgasł.
To co?
Magnes.
A masz magnes?
Co?
Masz magnes?
Mam. Ale nie wiem, kto temu typowi dał prawo jazdy.
Dawaj.
Typ, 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 typ.
No, otwieramy. Patrzymy typa. Zabiję go?
Pompa, kurna, i w niego ładuj. Żałuję, że wtedy nie miałem... O kurde. Typ zły nie jest, już dwa fragi. Proszę, nie bierz kościonoga tego. Pały. Chociaż pała dobra jest do biegania, ale do bicia. Katana była dużo lepsza. Proszę, wbijajcie suby. Dobra.
Czemu ty jesteś takim żulem na suby?
Gdzie lecisz?
Nie wiem. Muszę zobaczyć. Jak tu się przybliżało?
No nie, nie wiesz.
To nie te moje lata, kurna.
Tym, co jedziesz.
To nie moje lata.
Dawaj. Gdzie? Na żółwie czy na... Na co? Co nie? Tam chcesz?
A jak to się nazywa?
Koniszony kappa.
Kappa, kappa!
A leciałeś tam kiedyś, czy nie?
No, jak mnie obserwowałeś, kiedy mieliśmy grę, się tam poleciałam.
A.
I tam jest fajny lód czasami. Czasami tam... Pa!
Są tam ludzie?
Hmm? Czasami człowiek się znajdzie, ale za...
Ale ty masz aima. Podziękuj kierowcy. Ja dziękuję, bo to P.
Co? Za chwilę, 10 minut. No to już idziemy na dół.
Było słychać. Było słychać.
Ja słyszałam, ale nie wiem jak tu.
Dobra, daj, daj ci poskoczę. Kurde, ale ty jesteś głupi.
Nie przeżywaj młodszych.
<laughs>
W sumie jest od nas różnica ile? 6 lat. Ty masz 40, ja mam 80. Kurde, ja liczyć nie umiem.
No brawo, wiecie co ma na koniec? Pałę. Co ja mam? Drugie.
A 6 plus.
No nie, nie ma typów wcale.
Nie ma.
Przecież to jest ta miejscowa, Jezu. Dobra, masz, to wiesz, tam doleć. Mam cię w dupie.
Nie. Co są ludzie?
Mam cię w dupie.
Są tu ludzie?
Czasem. I idź tam, gdzie zawsze chodzisz.
Ja tu nigdy nie byłem.
Ty oszuście.
Ja wiem, że tu już jest skrzynka, wiem tylko to.
Mhm, to masz znacznik.
Jestem niepełnomózgny. Oglądam nygę codziennie.
Nie kamka.
Tak.
Dzień dobry, poproszę podwójny zestaw kappa kappa.
Mhm, idziesz tu? Nie, do tyłu. Nie, trochę nie, nie w tą stronę. Idziesz w lewo, no i dawaj tutaj.
Kule, duży.
Tutaj możesz broń kupić, bierz. No, pozwalam ci, pozwalam ci.
Nie chcę. Nie chcę ci wydawać money, money. Ja...
Snajpę ci pozwalam. Bierz po pierwsze to. Jezu, dwie kupiłem. Jestem zwalony.
Ale chociaż poziom wbiłeś.
No tak, ktoś będzie miał ten prezent.
Wiesz, że ja się z tym wywalę?
Masz, wyjdź z tego pomieszczenia.
Czemu?
No, bo idź do innego.
Tu też można kupić. Czemu tak?
A, to to samo. Masz.
No, mówiłem, że nikt tu nie lata, a tutaj można mieć fajny lód.
O!
Potka.
O Jezus, bo to niepotrzebne.
Potka na później.
To nie jest potka.
A co to jest?
To jest picie, mikstura osłony. Dawaj, idź. Bierz impuls.
Ej, chciałam się nauczyć latać. Teraz umiem latać.
Dawaj, wejdź do tego pomieszczenia, rozwal ścianę.
Dzień dobry.
Rozwal ścianę.
Tutaj komornik przyszedł.
Tam była. Dobra, jest tutaj.
Dzień dobry.
Dobra, nic fajnego. Ty, ile tutaj skrzynek
Widzę.
Dawaj.
Po co mi dwie apteczki? Nie wiem.
Daj, wiem gdzie jest.
No gdzie? Pochwal się. Mówiłem, że tutaj jest fajne.
Nie o to mi chodziło. Jezu, ile tutaj jest tych skrzynek.
Mówiłem, że to jest fajne.
Spa, Kamil Stoch, kur.
No tam jest to. Ale takiej rocznej emeryturze. Tu jest.
Widzisz?
Tu. No, widzę. Mówiłem, że tu fajnie się lata.
Ja tutaj teraz od zawsze, zawsze już będę. Co tutaj poleciało? Skaner? O, ale szrot. A, dobra, pompa.
To jest pompa.
Co to kurwa było? Oto.
Nie pompa, nie.
Pompa.
To jest pompa?
No.
<clears throat> Ja myślałem, że to jakiś pistolet 3.8. Fajną ci do latania wymyśliłem?
Mhm.
Tutaj jest punkt chyba.
Nie ma. Wiesz co, bo to z góry pokazuje.
Czemu ty?
Czy impuls, kurde, muszę.
Czemu tu teraz? Ty, tu jest.
Było.
Dostałeś impulsa. Nie wiem. Dostałem. Zadanie dostałeś.
Aha, zadaj obrażeń na pewno.
Ile zadać? 100 HP?
Nie, z 15 metrów kurde obrażenie.
Oni są chorzy?
No.
To już wolę grać w jej. A w jej jest popsuta. Nie grajcie nigdy jej.
Nie grajcie we FIFA.
A co ja mówię? Jej. Strefa.
O kurde.
Chłop zapomniał, że strefa istnieje.
Ja pierdzielę, no.
Jakby nigdy w to nie grał.
Dobra, nie zginę.
On mówi, że gra to w 3 lata, a nie wie, że to strefa.
No wiem.
To czemu nie poszedł do strefy?
Dobra, nie ginę w to. Nie zginę i tak. Zresztą jest apteczka, a tu jest splash. A zresztą to ja.
Dwie apteczki są obok.
Idź na te. Mhm.
Chcę mieć fulla.
Skrzynka.
Gdzie? Gdzie? Kurwa, czy moje spierdolone. Czy coś?
O, bierz impuls. Dobra, idź.
Adam Stoch!
Adam Małysz. Ty, co tutaj się odwaliło? Typ, typ, typy, typy. Po prawej. O tam o.
Spierniczamy z podlasianka.pl.
Nie widziałeś?
Widziałem, tylko ja nie mam aima.
Dobra, masz. Trudno. Spróbuj.
Kurwa, ja nie umiem w to wejść.
Dobra, ale po co?
Bo chcę z domu.
Patrz, strzelaj, strzelaj tam. Strzelaj. Jezu, jaki kurwa debil. Snajpę masz, idioto.
Nie mam snajpy.
Masz.
To jest...
Bot, to jest bot. Ale bot wykupiony.
Ile bot ma HP? On dostał...
Dużo.
Ile?
Dużo.
Nie umiesz go nawet trafić. To bardzo dużo. On nie ginie ten bot. Traf przeteleportował się.
Co? Tepnął się, no.
Tam jest epicki.
Bo tutaj są fajne rzeczy.
Granatnik to jest najlepsza rzecz, która jest w tej grze.
Czemu? Do aut.
Nie, w ogóle ty się przez to prawie nie zabiłeś.
A.
Pamiętasz?
Nie, ja się raz o to zabiłem, masz. Ej, przebiłeś już mnie, top 24. Idź tam o, snajpa.
Jak ty masz tu przybliżone? Jak to?
Możesz sobie zmienić.
A, popsułem ci.
No nie, jak? Czym? Co ty nacisnąłeś?
Nie wiem nawet. No nie tak.
No i brawo, typku.
Ja umiem tak grać.
Czyli tak, chodź, idź na tą trampolinę.
Tu jest trampolina? Myślałem, że to jest domek w Podlasiu.
Aha. No to dobrze, to ty nie myślisz.
Kurde.
Nie w tą stronę. O nie, gdzie ty lecisz?
Do strefy?
Ja nie mogę, typie. Idź o tam, o.
Bo... Ale tam jest strefa.
Strefa ci nie ma.
Pewnie coś ci wyjdzie.
To chyba widzisz czasem kroki. To nawalasz go pompą w heada.
No. Wiesz, kiedy zrobiłem head ostatni raz? 18 lat temu.
18 lat to ty.
No właśnie. Nigdy nie zrobiłem.
Uuu.
Ej, mam pytanie. Czemu jak my graliśmy, nie wiem, wczoraj, to ja ci dałam rękawice, a ty nie chciałeś ich?
Bo już miałem. Za co chcesz?
Za nic. Apteki mi zostaw. Myślałam, że to człowiek.
Nie, spokojnie, bocik.
Człowiek. Co daje ten bot w ogóle?
Nic.
Co daje?
Nie wiem.
No tam biją się. Po nogach będzie. Po girach dostaniesz.
No to dobra.
To i to wejdź.
A no, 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 opyla się.
Pamiętasz, że uciekłem.
Mhm, teleportujesz się.
To i to im ci uciekłem?
No dosłownie.
A jak zniszczę ten...
O cholera. Nie, dawaj, atakuj, atakuj.
Zaraz. Jest tam Polska.
Nie kamp.
Motor. Motor.
Gdzie ty widzisz motor? A no.
Niech to jest mądrzejszy.
Kurde, bo ten film już trwa 23 minuty. Tam jest auto.
Dojadę tam już motocyklem.
Wysiadaj.
Ej, nadal jedzie.
O kurde.
Co?
Ktoś zabił typa z medalionem.
O ja. O ja taka. O ja taka lubię.
Ojeju. Chcesz wiertło?
Oj, nie.
Tutaj grają największe prosy w grze. Nie chcesz?
Kroki! No auto wejdź.
Daję, chcesz, to masz. Dobra, kurwa, ktoś wali?
Tak, biją boss.
A, biją bota.
Bota. Bosza. Gdzie to jest kucanie?
Ja go zabiję.
Ja bym uciekł.
Dobra, walić to. Masz.
Ja bym uciekł.
Czemu my cicho mówimy? Patrz, tam jest ten typ. Ale on ma ten kościotrąb.
Pierniczyć to.
No, to jest typ z koroną, potwierdzam.
No, to jest winna tam. Dobra, idę tam. Zaprowadź mnie.
Dobra, dawaj, idź. Wjeżdżaj do typa z pompą. Wjeżdżaj do typa z pompą. Wysiadka i pompa. Za tobą. Dawaj, dawaj. Pompa w heada, dawaj, dawaj. Pompa w heada. Pal, pal, kurde. Ale chłopie, mało HP zostało.
Ej, mam pytanie, czemu ta pompa wolna raz? Musiałam przeładować.
No dosłownie tak było. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.
Nara.